Witam was wszystkich bardzo serdecznie w kolejnym wspaniałym odcinku na kanale Grzenio Fantasy. Jako że ostatnie dwa odcinki były o mitologii, czas na chwilę wrócić do potworów. Już od dłuższego czasu prosicie mnie o nagranie odcinka o bazyliszkach, zwanych również po łacinie regulusami. Może nie jakoś masowo, ale praktycznie co odcinek jakiś komentarz się z taką prośbą znajdzie, dlatego nastała ta chwila i nagrywam o nich materiał. I wpadłem na taki ciekawy, przynajmniej według mnie pomysł, żeby w tym odcinku przedstawić podobieństwa i różnice między bazyliszkami występującymi w różnych dziełach. Tak więc zaczynamy. Źródła, z których możemy czerpać wiedzę o tych stworzeniach, to przede wszystkim różnego rodzaju legendy, podania i bajki, zarówno polskie, jak i zagraniczne. Wersji wspominających pochodzenie bazyliszka jest wiele. Jedna mówi, że istoty te wykluwają się z jaj, które składają siedmioletnie koguty i które następnie są wysiadowane przez dziewięć lat przez węże lub ropuchy. Taki bazyliszek może żyć przez wiele stuleci. Według innych legend bazyliszek jest stworzeniem, które rodzi się raz na sto lat z jaja złożonego przez koguta. Wiele wersji opisuje bazyliszka jako stworzenie przypominające olbrzymiego węża, kojarzonego również z jaszczurką. Może osiągnąć do piętnastu metrów długości i żywi się głównie ssakami, ptakami oraz większością gadów. Warto też dodać, że bazyliszki są wielkimi wrogami pająków i potrafią uśmiercać na wiele sposobów. Albo za pomocą trującego jadu, odoru, albo nawet spojrzenia. To ostatnie często stosowane jest w legendach, gdzie bohater za pomocą lustra sprawia, że bazyliszek, który patrzy w swoje lustrzane odbicie, popełnia samobójstwo w jeden z najdziwniejszych możliwych sposobów. Naturalnym czynnikiem, który może doprowadzić do śmierci bazyliszka, jest pianie koguta oraz w niektórych wersjach zapach łasicy. A teraz przejdźmy może do tych wspominanych porównań. W książce oraz filmie Harry Potter i Komnata Tajemnic wygląd bazyliszka w dużym stopniu zgadza się z opisem. Jest to wielki wąż albo przynajmniej coś, co przypomina węża. Potrafi zabić w przypadku bezpośredniego spojrzenia mu w oczy, chociaż w przypadku pośredniej wymiany spojrzeń, na przykład gdy ktoś takiego bazyliszka ujrzy w tafli wody, to ofiara już nie umiera, a jedynie zostaje spetryfikowana, czyli tak jakby zamieniona w kamień, co w przeciwieństwie do śmierci można wyleczyć. Chociaż z drugiej strony jest również jadowity, a jego jad potrafi boleśnie zabić w stosunkowo krótkim czasie. Dodatkowo, jeśli chodzi o ten rodzaj bazyliszka, to wyraźnie zaznaczona jest ta wrogość do pająków. Dalej mamy na przykład bazyliszki z sagi o Wiedźminie. Tam są to jadowite stwory o długim jaszczurzym ogonie. Posiadają sierpowate szpony, błoniaste skrzydła, a także ptasi dziób. Tutaj już wyraźnie widać różnicę, jeśli chodzi o wygląd. Nie są to już węże, a raczej nieudane krzyżówki smoka z kogutem. Tak samo brakuje tej broni w postaci zabójczego spojrzenia, chociaż jak już wspominałem, dalej są to stworzenia jadowite.
W grach z tej samej serii bazyliszki są zaklasyfikowane jako drakonidy, czyli istoty smokopodobne, chociaż w pierwszej części błędnie zostały przypisane do ornitoreptyli. Inne bazyliszki to te z serii Heroes of Might and Magic. Chociaż prawdę mówiąc pamiętam je tylko z trzeciej części i nie jestem pewien, czy nie występowały tylko w trzeciej. W każdym razie bazyliszki oraz bazyliszki większe to sześcionożne jednostki czwartego poziomu występujące w Cytadeli. Wyglądem przypominają jaszczurki, więc pewne podobieństwa w opisie można znaleźć. Poza tym zarówno podstawowa, jak i ulepszona wersja mają dwadzieścia procent szans na zamienienie przeciwnika w kamień, tak więc można chyba uznać taką wersję bazyliszków. Jeśli chodzi o bazyliszki z gry Dark Souls, to przypominają one żaby z przerośniętymi oczami. Atakują one mgłą, która sprawia, że gracz staje się przeklęty, a to oznacza, że umiera natychmiastowo i po odrodzeniu jego pasek punktów życia jest o połowę mniejszy. Biorąc to wszystko do kupy, można stwierdzić, że jest to bazyliszek tylko z nazwy oraz że Hidetaka Miyazaki, który jest twórcą owej gry, wyraźnie popłynął podczas tworzenia tego przeciwnika. W drugiej części gry sytuacja ma się podobnie, a jako że nie mam nic do dodania, to zostawię to i bez zbędnego komentarza przejdę dalej. Na koniec mamy jeszcze stosunkowo nową wizję bazyliszka. Dokładnie to chodzi mi o jeden z krótkometrażowych filmów serii Legendy Polskie w reżyserii Tomasza Bagińskiego. Jak nie trudno się domyślić, chodzi mi o film Operacja Bazyliszek. Tam jest to stworzenie, które zostaje na początku opisane jako, i tutaj cytuję, kurczak na sterydach i w sumie to by się zgadzało. Poza tym potrafi zamieniać w kamień i tak jak w legendach można go zabić lustrem. Albo frontową kamerą w telefonie, ale o tym już legendy nie wspominają. I w sumie to byłby już koniec tego odcinka. Jak zawsze mam nadzieję, że się spodobało. Jeśli tak, zostawcie łapkę w górę, zasubskrybujcie kanał, aby być na bieżąco, wbijajcie na fanpage oraz drugi gamingowy kanał, na którym znajdziecie serię z gry Gothic, oba linki oczywiście w opisie i udostępnijcie ten film znajomym, aby też się czegoś dowiedzieli. A wy trzymajcie się, do następnego, no i cześć. I jak prawie zawsze ciekawostka, czy wiedzieliście, że bazyliszki istnieją naprawdę? Co prawda nie są to krwiożercze potwory zdolne zabić wzrokiem, a jedynie małe jaszczurki, które co ciekawe potrafią biegać po powierzchni wody.